Dziś parę słów o kolejnym wytwórcy parającym się od lat budową drogich aut sportowych – MASERATI. Marka, jak to we Włoszech bywa, założona na początku XX wieku przez zapaleńców i wyczynowych kierowców. Marka przez lata zmieniająca właścicieli, którymi byli i Citroën, i De Tomaso, i w końcu największy mecenas idei aut sportowych w Europie, czyli Fiat. Do Turyńczyków należy przecież i Ferrari, i przez lata zdobywająca tytuły mistrzowskie Lancia, i oficjalnie nieistniejący już Abarth. Nie dziwi więc fiatowska własność firmy MASERATI. Jak na prawdziwego, ekskluzywnego producenta przystało, istnieje tu możliwość osobistego kontaktu przyszłego właściciela z powstającą dopiero maszyną. W trakcie prac nad nią może uczestniczyć uprzednio ją zamawiający, mając prawo do ingerencji w wyposażenie, jakie ma być wmontowane w pojazd. Oj, lubią to majętni użytkownicy ekskluzywnych pojazdów. MASERATI z reguły produkuje wyłącznie egzemplarze wcześniej zamówione, bo nie istnieje tutaj zwykła taśma produkcyjna czy plac, na którym składowane są wyprodukowane pojazdy. Wszystkie wozy od urodzenia mają swego właściciela. Nie dziwi więc, że klientami tej wylęgarni są najbardziej znani światowi politycy jak Breżniew czy Berlusconi, również współcześni dyktatorzy jak Fidel Castro, czy już bardziej banalnie gwiazdy kina jak Marcello Mastroianni. Warto zaznaczyć, że w całej historii firmy powstało nie więcej niż 17 typów aut tej marki. Dokładna ilość wyprodukowanych egzemplarzy jest niechętnie zdradzaną przez firmę informacją. Ile z nich rzeczywiście porusza się po polskich drogach, to chyba nieistotne. Ważne, ile ich mają krajowi kolekcjonerzy w swych garażach. A że są, to wiemy na pewno. Pozostanie to jednak zapewne ich słodką tajemnicą.